I znów te krety tłuką ziemię. Ugryzł mnie komar do w kółko golone. Uciekam stąd. Te patyki mi tak przeszkadzają w ulewie tej. No ale cóż zrobić. Za chwilę będę musiał z nich skorzystać. Tyle. Masaż zrobiłem łydki, taki no z pięć dziesięć minut. Trochę teraz jest lepiej. Nie wiem dlaczego, ale te łydki mam strasznie zbite. One po-, powinny być masażem. No dziabie mnie jakiś chyba. Nie, nie z tego, no. To nie dam sobie rady. Teraz muszę wziąć kulą po, po, bo nie wytrzymam dosłownie. Dziad jakiś jeden mnie chyba rąbie, mówiąc szczerze. Komar. Pod pachą tak plus minus. Dobra, ładnie lilie. Jakiś jeździ na hulajnodze elektrycznej. Wydaje mi się, że tu nie powinno. Idziemy na wodospad Niagara. Popatrzeć przez chwilę i uciekam, bo te komary gryzą strasznie. Idziemy dalej. Szybka informacja. Może InPost się odezwał, że wkrótce jest przesyłka, bo się spodziewam. Usiądziemy na chwilkę. Tutaj tylko. Dobra, moi drodzy. Na razie.